O, cześć Marcin.
Cześć.
Co tutaj do mnie cię sprowadza?
Był Markus u ciebie i mówił z tymi tymi?
Ta, no był. I dałem mu informację.
O to dobrze, to teraz... Dobrze, to teraz trzeba pogadać o naszych sprawach. Udziały.
No. Ej, słyszysz to?
Ej, syreny?
Syreny.
Co jest?
Ej, co jest?
Kurde. Wsiadaj.
Dobra, uciekaj.
Będzie trzęsło, więc uważaj.
A!
O kurde. O!
O kurde.
O! O!
Jedź, jedź, jedź!
O! O kurde!
A!
Wsiadaj szybko!
Uciekaj, uciekaj! Sobie poradzę na pewno.
Na pewno?
Tak.
Kurde.
A!
O!
No. Za co jestem zatrzymany? To jest wszystko nieprawda. Siema, z tej strony Elercik. Witam was w mojej serii pod tytułem Historia Dark Webu. Ogólnie to co widzieliście na początku, to była retrospekcja, jak właśnie zapano Harolda do więzienia. No i co? No i rozpocząłem nową serię na kanale, nie? Więc zostawcie subka, lajka i lecimy. Dobra. No to Marcin, bo nas ma przyjechać pod więzienie. No i co? No i rozpoczynamy. O kurde, ale fura! Siema Marcin.
No chłopie, powodzi się. Siema.
Co zrobiłeś, żeby mnie wyciągnąć z tego gówna?
Wsiadasz? No wiesz, dostałeś tam parę lat, za kaucją mogłeś wyjść tam wcześniej.
A.
Więc zapłaciłem
A ile wynosiła kaucja?
500 tysięcy.
Tylko? Co mają, kurde, za mnie?
No.
Dobra. To jak tam w mieście się...
W sensie, żeby skrócić wyrok.
Jakie zmiany w mieście?
W mieście duże zmiany, poczekaj.
Są.
Zobaczę tylko na radar.
Jakiś nowy gracze, czy wy jesteście najmocniejsi?
Właśnie są nowi gracze, który zabrał nam ponad 50% udziałów.
Co jest? Co ty gadasz?
Ale nie martw się, mamy jeszcze 30% i jesteśmy ogółem bogaci.
Okej. No to odbudujemy nasze imperium.
W sensie
A przekażesz mi na przykład z 10% ten udziałów?
odbudujemy nasze imperium.
Bo w sumie by się. I weź mnie zabierz do fryzjera, bo w tych ciuchach nie mogę wytrzymać.
Dam ci, no po połowie sobie weźmiemy.
Dobra, no to po połowie.
Dobra. Ogólnie udziały dalej tam mamy.
A co jest z Markusem?
Nawet Markus nie odzywa się.
Okej. Ciekawe.
Zapadł ten, chyba go też złapali.
Okej.
Ale bogaci dalej jesteśmy. Tak jak byliśmy, to mamy około 10 milionów więcej niż wtedy. Mamy około 17.
Okej, ciekawe. A ty co zrobiłeś, żeby się utrzymać na tym stołku?
No, co zrobiłem? No działałem dalej.
Okej.
Lości nie przeszkadzają, Merryweather nie przeszkadza.
Czy jak ja poszłem, no to nowy gracz za mnie wszedł, tak?
Tak, niestety. Bo nie da się z nim w ogóle dogadać, jest niedostępny.
No dobra.
Kurde, no jedzie czy nie?
No to trzeba go zniszczyć. W takim razie.
No, co jest? No zniszczymy.
Jak ty jeździsz?
Mam nawet na to plan. No jak jeździ? Muszę spoiler usunąć, bo mi przeszkadza.
Dobra.
Jechałem prosto i... W ogóle muszę auto zmienić, bo to jest auto do toru,
Nie, nieważne w to auto, po prostu auto jest.
a jeździmy potem.
I tyle.
No. Gdzie to był fryzjer, to na prawo gdzieś, z tego co pamiętam.
Ty w tym mieście cały czas jestem ja. Ja nie.
No. Tu gdzieś był... Nie, tam dalej będzie.
Ale nie do fryzjera, najpierw do tego.
Najpierw do fryzjera musisz, chłopie, się zmienić, bo masz fryzurę gorszą niż miał Markus.
No dobra. Dobra widzowie, my się widzimy, jak Harold zmieni swoją fryzurę. No widzowie, jesteśmy już po fryzjerze. No i właśnie tak wygląda Harold po tych 4 latach. No i co, no Martin, jedziemy, nie?
O kurczę, ale fryzurka.
Dalej.
Jedziemy. Tylko daj mi kierować.
No, okej.
Spokojnie, kupię ci też takie auto. Albo sam sobie kupisz, jak ci oddamy udziały.
No ta. A ogólnie masz pod sobą jakieś organizacje, czy wszystko zabrał ten nowy gracz?
Właśnie, mamy 17 milionów.
Wszystko wziął ten nowy gracz właśnie.
Kurde. No to będziemy musieli, wiesz, te stare działania w życie ten jakby wprowadzić.
Dobra, gdzie... No. No, gdzie teraz jedziemy?
No do sklepu z ubraniami, nie? Do sklepu.
A, dobra.
No i... A dasz trochę mi hajsu na te ubrania, bo... Kurde, tak...
No, spokojnie.
Nie mam nic, nie?
Ile chcesz? 10 tysięcy? Starczy?
Może być.
Dobra.
Wiesz chyba, jaki strój chcę, hehe. Żeby się poczuć jak za dawnych lat.
Znowu... Ale wyjechał.
Idiota.
Dobra. Tu na prawo czy piętro wyżej? Piętro wyżej. Albo niżej. Jednak.
No.
Ostatnio o mi ten nawigacja szwankuje. Co jest?
Właśnie widzę.
I znowu auto do mechanika.
Tutaj jest. Dobra. Dobra.
Dobra. Wiesz co,
No już jesteśmy przebrani, widzowie. O, Martin! Dlaczego takie barwy?
to nie są barwy.
A po prostu.
Tylko fajnie się zlało. No.
No w sumie fajnie, no.
Dobra, ile to będzie? Jest napisane na kasie?
3000? Dobra. Proszę. Dziękuję, do widzenia.
299. Dobra, 6000.
Chodź, Martin, zapłaciłem już.
Dobra. Dobra. Właśnie, mówiłem ci, że mamy te 17 milionów i 30% udziałów, nie?
No. No.
To dać ci połowę z tego, co mamy? 15% udziałów i 8 milionów?
No oczywiście, wiesz, jak na początek to git.
Dobra, to pojedziemy do banku tylko.
Ja bym nawet mogę dać ten, wziąć mniej, bo
Kurde, ała. Sorry.
wiesz, utrzymywałeś te IP Imperium, nie?
No, to jedziemy do banku.
Cały czas. Dobra.
W banku to wypłacimy. Kurde, nie, ja zmieniam auto.
Ale przepranej kasy, ja by legalnej.
Legalnej.
Dobra. To w sumie idź wypaść, bo ty w sobie musisz. Tak właściwie.
No. Chodź ze mną, to od razu powiem, żeby przelała.
No to idź.
Tylko drzwi zamknę.
Dobra. Dobra.
Halo, jest tu ktoś?
Halo, jest tu ktoś?
Nie ma nikogo.
Nie ma. Kurde.
No to poczekaj. To może idź pilnuj auta, ja to załatwię.
Dobra. No widzowie, <laughs> widzicie, że nikogo nie ma w banku, ale chyba Martin ma jakiś plan na to. No i co? No i teraz czekamy.
O, jest.
Załatwiłem to.
I już jest na moje konto?
Tak.
Dobra.
6 milionów na twoim koncie.
Dzięki.
6 z groszami, coś koło tego.
Dobra.
My pojedziemy teraz do mojej aktualnej siedziby, w której teraz tam sobie działam.
No, spoko.
Prawo morza na czerwonym, więc jedź pan. Nie, dobra, to ja pojadę.
No, lepiej ty. O, zielone.
O, idealnie zielona strefa. Kurde, jak ja mam tu wjechać?
Ach, taki domek.
Niestety tak muszę. O. Wejdź sobie drzwiami, ja zaparkuję. Albo wjedziesz ze mną.
Spoko. Dobra, sobie drzwiami wejdziemy, widzowie. Na spokojnie. Kurde, tylko gdzie tutaj są drzwi? Chyba tutaj gdzieś. Dobra, widzowie, jesteśmy przed wejściem. Właśnie dzwonimy do Martina, żeby nas wpuścił. Czekamy. No dobra, no to jesteśmy w domu. Ach, takie coś.
O, jesteś.
Przytulne nawet. No jestem.
Się nawet przebrać zdążyłem.
O, no właśnie widzę. Przytulne, przytulne. O, Marcin, co tutaj było robione? Ha?
No, widzisz.
<laughs> Powodzi się, powodzi. No i tutaj taka łazienka.
O.
Okej.
Taka łazienka mała. No, nie za drogie, nie za tanie, byle było.
No ta.
Też tutaj działamy. Na telewizorze wszystkie te są. W sensie, no, teraz jest wyłączone, ale są wszystkie te rozpiski.
W sensie kamery masz. A, no rozpiski.
No, jeszcze kamery.
Dobra. No to widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano, zapamiętuj. Po prostu lajkujcie.